Oczywiście karabin snajperski o czym świadczy. Prosimy kolejnego tutaj. Jak widać, na samym końcu mamy pewien klimat. Prosimy kolejnego na środek. Jak się wam podoba kolejny uczestnik? <laughs> Hitman poczynił porządki. Zapraszamy kolejnego. Gorące brawa, zobaczcie, że on was filmuje. I ostatnich dwóch śmiałków i myślę, że zrobimy jeszcze małą dogrywkę. Zapraszamy na środeczek. I ostatni. Więc ja proponuję jeszcze zrobić dogrywkę, bo powiem szczerze, że między koleżanką numer trzy zapraszamy na środek. Oczywiście tutaj jedno przebranie nie pozostawia nic. Hitmana. Głos publiczności. Koleżankę, która zrobiła wrażenie. No i Ghosta na końcu. Zapraszam. Pozostałym dziękujemy, ale prosimy pozostać pod sceną. Oczywiście dla was też coś będziemy mieli. Podziękujcie im gorącymi brawami. Jakby nie patrzeć, mega urozmaicili naszą imprezę. Finaliści pozostają na środku. No to mamy, zaraz zobaczymy, jak wygląda z matematyki, siedmiu finalistów. I słuchajcie, teraz proszę skonkretyzować swoje głosy, tak? Czyli klaszczecie, krzyczycie na tych, którzy wam się naprawdę, naprawdę najbardziej podobają. To zaczniemy tym razem od drugiej strony. Kto jest za pierwszym uczestnikiem konkursu? Kto za koleżanką, która tak ładnie się kręciła przed wami? Cosplay numer trzy, że tak powiem. <laughs> Ma gadane, jakby nie patrzeć. Kto jest za czwartym uczestnikiem?
Tak w połowie stawki, Kormak, masz może jakichś swoich faworytów tutaj?
Mam swoich faworytów, ale nie będę ich podawał, żeby nie manipulować wynikiem.
Rozumiemy jak najbardziej. Aczkolwiek zdradzisz go pod sam koniec. Już po ogłoszeniu.
Myślę, że tak.
Dobrze, lecimy dalej. Tutaj głosem publiczności dołączył do finału. Kto jest za nim? Chyba... Znaczy nie mogę powiedzieć, że najbardziej wyróżniający się, bo to bym obraził pozostałych. Kto jest za przedostatnim finalistą? I ostatnia uczestniczka. Kto jest za nią? Prosimy brawa. Dobra, nadal mamy problem. Zostawimy finałową trójkę. Zapraszamy koleżankę do przodu. Hitmana i oczywiście tego, którego troszkę się boję. Pozostałym dziękujemy bardzo gorącymi brawami. I słuchajcie, jeszcze, jeszcze precyzyjniej. Jeszcze precyzyjniej niż przed chwilą. Każdy ma z was na pewno swojego faworyta, faworytkę. Lecimy. Znowu od drugiej strony. Kto chce, żeby wygrał ten cosplay? To jest za kandydatem numer dwa. Kto jest za naszą perełką w finale? Moim zdaniem sprawa jest jasna. Nie dość, że cosplay, to jeszcze do tego kobieta. Gorące brawa dla zwyciężczyni. Oczywiście, jeśli chcecie z nimi zrobić zdjęcia, oni bardzo chętnie do zdjęć z wami będą pozować. Tutaj dla koleżanki mamy pewną nagrodę, pewien zestaw. E, gry z, was, z waszych również, jak miło jeszcze dobrałem całusa. Częściej muszę nagrody rozdawać. E, ma tam w środku kilka gierek, więc na pewno coś dla siebie znajdzie. Jeszcze raz gorące brawa. I tak jak obiecaliśmy, za to, że ładnie wybieraliście tutaj laureatów konkursu, myślę, że najlepiej będzie, jak to właśnie oni rozdysponują koszulki w publiczności.
Wiecie, P G A już za kilka godzin dobiegnie końca. Oczywiście koszulki jeszcze mamy. I tak powiem szczerze, że mam taki mały wewnętrzny dylemat. Czy jeszcze coś tutaj rozrzucić, zorganizować? Dobrze, to tak jeszcze w międzyczasie. Ilu z was było w dniu wczorajszym na Poznań Game Arena? Ręce w górę. Jak wam się wczoraj podobało na P G A? No nie będę powtarzał tego, co usłyszałem z pierwszego rzędu. Słuchajcie, mamy jeszcze kilka tutaj koszulek, aczkolwiek jedna rzecz, którą wczoraj bardzo fajną przeprowadzał z wami Tymon Smektała, oczywiście z redakcji C D Action. Nie jestem pewien do końca, czy ja będę potrafił to zrobić, domniemam, że nie. Aczkolwiek zabawa polegała na skandowaniu P G A. Jeśli dobrze pamiętam, Tymon zaczynał od hasła Poznań Game Arena, a wy skandowaliście. Dobrze mówię? Kojarzycie coś takiego? Kolega z pierwszego rzędu kojarzy, że dostał koszulkę. Oczywiście zapamiętał to, co chciał zapamiętać. Słuchajcie, czym głośniej będziecie skandować P G A na trzy cztery, tym więcej koszulek poleci. Jeszcze ich troszkę mamy. Także zaczynamy. trzy, cztery. Kolejną partię Kormak już niesie.
Na pewno możecie być głośniejsi!
Dobra, słuchajcie. Już dziś możemy was oficjalnie zapewnić, że w przyszłym roku Poznań Game Arena również się odbędzie. Po rozmowach z firmami wiemy, że będzie to jeszcze większe, jeszcze mocniejsze P G A i jesteśmy pewni, że w przyszłym roku nie będziecie mieli w sumie dwustu stanowisk do gry, tylko nie mniej niż pięćset. W październiku bawimy się znowu na targach. I słuchajcie, co najważniejsze jeszcze w dniu dzisiejszym, odbędą się tutaj finały Ligi Cybersport na scenie, tutaj od godziny trzynastej z małym haczykiem będziecie mogli zobaczyć najlepszych graczy w całej Polsce. Ja powoli się z wami żegnam, aczkolwiek pożegnam się tak, jak wy lubicie, żeby z wami żegnać się najlepiej. Czy zobaczymy się za rok na Poznań Game Arena? Na pewno? No to jedna strona została, lewa i środek. Ja się z wami żegnam, dziękuję serdecznie.